Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, nie, w ostatnim, jak na razie, filmie, odcinku ogólnie z gry Minecraft. Długo mnie nie było. Na Facebooku pisałem, co się ze mną dzieje, gdzie byłem, co robiłem. W sumie to mało co robiłem, bo byłem chory. Od prawie od, od połowy stycznia w sumie przeleżałem w łóżku, byłem chory. Eee, później w ferie wyjechałem, bo jakoś tak w pierwszym tygodniu ferii wyzdrowiałem. Prawie miesiąc byłem chory w sumie. E, I na drugi tydzień wyjechałem. Wszystko mieliście na Facebooku. Niestety i tak, tak czy siak nikt się nie odezwał, nie odpisał ani razu na fejsie. No ale to wiecie, to ja się już na was ani nie gniewam, ani nic nie mówię na ten temat. E, dlaczego się zdecydowałem, żeby nie nagrywać Minecrafta? Tak, ja jestem nad swoim domkiem na Creative, bo w-, odpaliłem save'a, wszedłem na serwer, e, na serwer, na mapkę. Mm, no i w su-, w sumie na mapce się nie to, że coś wydarzyło. Mm, nie w tym wolnym, co leżałem w łóżeczku, tak myślałem, robiłem paczkę, znaczy paczkę nie, nie ja robiłem, bo myślałem, żeby nagrywać już zacząć, tak jak wam też pisałem na fejsie, od pierwszego lutego na paczce, innej paczce modów pod wersji jeden cztery siedem. I tak miało być, ale jedna choroba, później druga choroba i jakoś mi się nie za bardzo chciało, ponieważ, no nieważne, na co byłem chory, no co w sumie jeszcze jestem, i jakoś nie miałem aż takiej ochoty nagrywać, ani w ogóle grać w Minecrafta. Mia-, miałem grać na paczce e, Feed the Beast. E, to była paczka Direwolfa, użytkownik Direwolf chyba dwadzieścia bodajże, czy jakoś tak. Na pewno jest Direwolf. E, on tam w, już grał w Minecrafta ogólnie na, tej, na tych swoich paczkach bardzo, bardzo dawno i dawno zaczął, długo gra. Mm, I właśnie myślałem, żeby, no nawet miałem ścieżkę robić. E, tak myślałem, żeby właśnie może na, jej, na jego paczkę się przesiąść, ponieważ on tam o tą paczkę bardzo dbał. Jak zacząłem oglądać jego odcinki, w sumie to chyba przejrzałem ze trzy cztery serie jego w Minecrafcie. On oczywiście kręci po angielsku, ale powiem wam, że na tyle jak ja znam angielski, na tyle jak on to wszystko ładnie tłumaczy, to myślę, że taki przeciętny, nie wiem, gimnazjalista yy, spokojnie by go zrozumiał i wiedział, o co chodzi i co robi na odcinkach, a dla mnie on jest chyba jednym z najlepszych mm, youtuberów, którzy nagrywają oczywiście i którzy znają się tak bardzo dobrze na modach. No i tak, wracając do tematu, miałem się przesiąść na tą paczkę Feed the Beasta. Nie wiem, co ja robię, ale mam pewien pomysł. Polecimy sobie. Nigdy nie byłem tam za morzem i albo oceanem. Mm, e, miałem się właśnie przesiąść na tą paczkę Feed the Beasta pierwszego lutego i tak jakoś się nie przesiadłem. Znaczy ogólnie paczka była cała już gotowa, e, nawet mapa była już wyrenderowana, wygenerowana. E, mapkę bardzo fajną znalazłem według mnie. E, ale tak jak właśnie już wam wspominałem, złapała mnie druga choroba i jakoś mi się odechciało. Mm, a teraz tak, e, z perspektywy czasu widzę, że chyba dobrze, że nie zaczynałem drugiego sezonu, bo to już miał być drugi sezon, y, ponieważ troszeczkę pograłem sobie sam, prawda, żeby obczaić paczkę, żeby obczaić paczkę właśnie, jak to wszystko wygląda również na jeden cztery. O. Jak to wszystko wygląda na jeden cztery siedem i w ogóle. I chwilę powiem wam tak, włączyłem Minecrafta, pograłem sobie może z pięć dziesięć minut, no troszeczkę czasami dłużej, zależy jaki, jaką akurat miałem chęć do gry, ale naprawdę to nie było aż tak długo i wyłączyłem Minecrafta. Jakoś nie miałem zbytnio ochoty ani grać, ani coś budować w Minecrafcie. I też właśnie sobie wtedy pomyślałem, że dobrze, że nie zaczynałem tej nowej serii z Minecrafta, nowego sezonu w sumie, bo to dalej miał być My Minecraft, Mm, ponieważ chyba bym go nie dokończył, a jakbym go zaczął, to skończyłbym go pewnie po pięciu, dziesięciu może odcinkach, co też nie jest dobre dla kanału, ponieważ mm, wy byście się nastawili, że odcinki będą, że może nawet fajne, chyba, może nie. E, I nie wiem zresztą, wy, wy oceniacie. W sumie nie, ocen- nie oceniacie, ale to szczegół. Mm, I po prostu bym zakończył tą serię. Dlatego dobrze, że nie rozpocząłem, a i teraz zauważyłem, że właśnie chyba już mi osobiście powoli jak na razie przechodzi chęć do gry w Minecrafta i ogólnie do... Powiem wam, że ja nawet nie oglądałem odcinków z Minecrafta. Czasami obejrzałem sobie, szczerze wam powiem, e, Mistera tylko, bo on bardzo ciekawie tam właśnie też na tej paczce Feed the Beasta kręcił i bardzo ciekawie opowiadał. No i od czasu do czasu, ale to naprawdę sporadycznie, może dwa odcinki obejrzałem Huśka i jego przygody, ponieważ on tam też chyba już teraz, z tego co wiem, zaczął na Feed the Beastie. I ja nie, i nawet nie oglądałem tak, tak jak kiedyś oglądałem często N K i nawet tego Direwolfa zacząłem od początku oglądać, to powiem wam, że z jego nowej sezonu, z nowego sezonu Minecrafta obejrzałem może z pięć odcinków, sześć. Nie kojarzę dokładnie, ale bardzo mało. On tam ma chyba trzydzieści odcinków. I też właśnie jakoś przestaje mi się ta gra podobać. Ogólnie cały zarys gry mi się bardzo podoba, ale już chyba te klocki się powoli nudzą. Zawsze chciałem zobaczyć, co tam jest. Taki ogólnie już się troszeczkę mi to nudzi. Nie wiem, czy tylko mi chomik troszeczkę szybciej odpadł z tego, no ale to wiecie, każdy ma inne upodobania i... Wow. Każdy troszeczkę inaczej podchodzi do gry. Mm, dlatego mm, jak na razie Minecrafta na moim kanale nie będzie. Podkreślałem sobie słowo moim, nie mam nic, e, nie mam na myśli żadnego innego kanału, ani chomika, ani nikogo innego z moich znajomych. E, dlatego ja z Minecraftem na razie kończę, tak jak już wam mówię jeszcze raz. I I chyba tyle. W... Pojawi się również kolejny niedługo, niedługo, pojawi, no niedługo w sumie film e, mówiący o tym, co będzie na kanale. E, ale chyba również powiem w tym filmie, mm, bo więcej osób z tego, co zauważyłem, obejrzy ten film niż film, jeśli nazwę go, nie wiem, audiolog albo coś innego. Tak więc, co będzie na kanale? Oczywiście, tak jak wam już kiedyś mówiłem, z nagrywania nie mam zamiaru rezygnować, ponieważ sprawia mi to ogromną frajdę. I tak, zamierzam w końcu, w końcu, po długim, długim okresie dokończyć serię z Anno dwa tysiące siedemdziesiąt. Nie kończę tej serii nie z tego powodu, że nie podoba mi się ta gra. Jak się przyglądam, żebym był koło swojego domu? No, spoko. Nie z tego powodu, że nie podoba mi się ta gra, tylko ponieważ jakoś również nie miałem ochoty grać w takie gry. Ostatnio, powiem wam szczerze, zagrałem, ostatnio w sumie już nie, bo jakoś od listopada już gramy sobie z Krystianem i tam z klasy ze znajomymi w Lola. Mam osiemnasty już level nawet, ostatnio chyba nabiłem jakoś. Krystian ma dwudziesty pierwszy, możecie się pytać. I tak, nie wiem, czy się coś z tej gry pojawi. Nie wiem, w ogóle to piszcie w komentarzach, czy chcecie, aby coś się z tej gry pojawiło. Kolejną grą Anno w końcu dokończę, bo tam z tego, co chyba dobrze czytałem i nawet jakiś tam użytkownik mi pisał, nie zostało zbyt dużo misji. Mm, dlatego Anno na pewno dokończę, ale jeszcze musi sobie chwilę poleżeć. Musi dojrzeć ta gra. I we mnie, i na kanale chyba. Mm, kolejną sprawą jest ostatni, ostatnie odkrycie, mogę to tak nazwać, nowej gry M M O, free to play oczywiście.
E, która się nazywa Tera. Nie wiem, czy to jest o-, ostatnie odkrycie moje. W sumie Krystian mi o tym powiedział, o tej grze jakiś tydzień temu, około, około tygodnia temu. I powiem wam, że akurat wtedy byłem na feriach. Wróciłem do domu, e, ściągnąłem tą grę, ona tam zajmuje chyba dwadzieścia, dwadzieścia albo dwadzieścia siedem giga. No troszeczkę sporo, ale powiem wam, że jest warta takiej wagi, e, ponieważ jest oparta, no to jest M M O, prawda? Czyli chodzimy, zabijamy jakieś tam stworki, e, wykonujemy questy, no i rozwijamy ogólnie swoją postać. Mm, ja tą grę zobaczyłem na kanale bodajże Krystian mi podesłał linka u Wojtasa. Tak mi się wydaje. Mm, link będzie w opisie, ale postaram się również ja coś wrzucić z tej gry. Może mi się uda namówić Krystiana. Zobaczymy. E, z Krystianem to nic nie jest pewne, ale ja myślę, że wrzucę jakiś taki mały, mały pokaz tej gry. Jak to się wszystko zaczyna od początku, wszystko rozwijanie postaci i pierwszy, nie wiem, tam parę, pięć leveli na przykład. Mm, I kolejną sprawą to jest siódmy, siódmego marca dokładnie jest premiera u nas gry w Polsce mm, SimCity. Y, To jest, to jest gra ekonomiczno-strategiczno... Jest jakaś jeszcze? Chyba nie, ekonomiczno-strategiczna. E, Mister C kręcił SimCity chyba czwórkę, z tego co wiem, a teraz wychodzi ogólnie SimCity będzie się nazywać, ale to jest SimCity pięć bodajże, jeśli dobrze kojarzę. I po, po prostu dostajemy wolny teren i budujemy swoje miasto od podstaw. Czyli na przykład zaczynamy od dróg, od, od innych rzeczy. Mm, to jest też bardzo fajne, bo uczy nas zarządzania takiego i miastem, i ogólnie mm, takich różnych informacji, jak działa miasto, państwo nawet. Pozwala nam budować bardzo dużo rzeczy. Od, od elektrowni po jakieś lotniska, po hotele, y, jakieś drogi szybkiego ruchu, autostrady, ekspresówki, wszystko, wszystko, wszystko. Przedszkola, szkoły, parki, y, porty. Y, w piątce dokładnie nie, nie wiem co będzie, ponieważ nawet nie oglądałem jakichś tam trailerów. Trailer. E, zwiastunów tej gry nie oglądałem, tak? E, I Yy, nie wiem, co będzie. Czekam, aż zobaczę osobiście tą grę i czekam na niespodziankę. Jak możecie usłyszeć, mówię cały czas przez nos, tak, to jest wina choroby trzeciej pod rząd, którą przychodzę. E, dlatego też jakoś tak troszeczkę zeszło, zanim zabrałem się za nagrywanie. E, czyli myślę, że siódmego marca wychodzi i tak mi się wydaje, że powiem wam tak, nie grałem w poprzedniej części tej gry. E, żadne. Miałem taki zamiar, ale jakoś mi się... Jakoś nigdy nie miałem aż takiego... takiej e, chęci i motywacji do tego, żeby zainstalować e, i kupić tą grę. Dlatego kupuję sobie piątkę i tak mi się wydaje, że pierwsze wrażenia właśnie nagram, czyli pierwsze uruchomienie, wszystko, wszystko nagram i wstawię wam mm, filmik z tego. Y, I podsumowując, y, Minecrafta nie będzie jak na razie na kanale i chyba na to się nie zmieni, ponieważ jakoś, szczerze wam mówiąc, już mi się troszeczkę przejadł ten Minecraft. Już mogliby coś nowego wprowadzić. No dobra, to wiecie, to jest oczywiście moje zdanie, nie mówię, że wam się musiał przejeść akurat. Według mnie już się troszeczkę nudnawy staje, bo ciągle to samo. Też e, zarzucaliście mi kiedyś dawno, jak zmieniałem mapę, dlaczego zmieniam mapę. Ponieważ wtedy przygoda zaczyna się od nowa. I od nowa, wiem, że to jest może troszeczkę dziwne, ale od nowa wszystko musimy robić. Zbierać surowce od początku, wszystko, wszystko, wszystko. I to jest, jak dla mnie to jest fajne. Ja nie pamiętam, żebym miał mapę taką, którą długo bym miał. Ech, ja często zmieniałem te mapy, ale dla mnie właśnie to się wydawało fajne. No to wiecie, to każdy inaczej odbiera. Ale dobra, nie przedłużając już, podsumowując, e, Minecrafta nie będzie. E, na kanale pojawi się Anno dwa tysiące siedemdziesiąt, kontynuacja serii na pewno. Dokończymy tą grę. Pojawi się SimCity na, też na pewno. Co do Tery, będzie jakiś taki pokaz przeze mnie zrobiony tej gry. I myślę, że pograć również będziecie mogli ze mną, z Krystianem, bo on też ciągle, znaczy może nie ciągle w to gra. Co do e, League of Legends, Lola, potocznie zwanego, e, nie wiem, czy się coś pojawi. Jakoś nie za bardzo jestem chyba tego e, przychylnie nastawiony, żeby pojawił się na kanale, ale to wszystko zobaczymy. To też by, by trzeba było zebrać jakąś ekipę większą i w ogóle. Może się coś pojawi, nie wiem, wypowiedzcie się właśnie na te tematy, jeśli chodzi o serię, jeśli chodzi o Lola, jeśli chodzi o Terę, czy już graliście, czy widzieliście tą grę, o SimCity, czy zamierzacie kupić, bo wiem, że tam ma być bardzo fajny tryb kooperacji i rozwijania miast razem, w osob-, grając ze znajomymi. To z chęcią na pewno, może i nawet coś e, zagramy. E, I co? I chyba tyle. Tak więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wysłuchaliście do końca. Tak jak powiedziałem, pojawi się jeszcze materiał, e, co będzie na kanale. I, i chyba tyle. Tak więc skomentujcie ten filmik, da, wypowiedzcie się, wypowiedzcie swoje zdanie na ten temat. I, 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 i co? I tyle. Ja się z wami żegnam. Jak zwykle komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć, paczołem i na razie.